Hmm, Co? Czekaj, czemu? Czemu prywatność transmisji jest ustawiona na prywatną? A jeszcze, żeby nie było ludzi i bro- blogi. To to musi być gry. Mhm. Czy to jest taki problem z tym jest? Yy, że inny ma bitrate.
No, to może być trochę problem, ale chyba na dłuższą metę se poradzi. Nie będzie problemu. <clears throat> Dobra, nikt nie warty. Okej, dobra. Yy, co by tu zrobić, co by tu zrobić? Może... A, zagramy sobie jedną ligę, bo czemu by nie? Jakiegoś Aramka se strzelimy. Bo czemu by nie? Varus. Mm. Yy, dobra.
Ze Śnieżką. Dobra. E, później godnes, dobra, dobra, okej. Hmm, League of Legends T M, Discord, Discord, przechwytywanie to będzie to. Jeszcze zrobię przejście w razie czego i dobrze, dobra, śmiga. Siemaneczko. Witam serdecznie. Co tam? No może to zrobię na tę chwilę tak po prostu. O. Sobie poprzeglądamy YouTube'a czy coś przy okazji. Rozwalona wartość strumieniowania.
Co tam, koleżanko albo kolego? Zależy, za kogo się identyfikujesz. Ty. Nie taka no, ale dobra. No więc szukasz jakichś streamerów. No to dziękuję, że do mnie wpadłaś. Identyfikujesz się jako słońce. Dobrze, słoneczko. Ty.
Hey folks.
Jak tam? Czy znasz takie coś jak K D K najpotężniejszego skina?
Along with Worlds Nailed it. Yep. Will also be three player day skins available. The skin you've all been waiting decades for. Celebrating love and the music of K D A. The one, the only, Gragas.
Gragas. K D A Gragas. Oh yeah. That's what all we needed. Jak to nie będzie ekranu, teraz jest ekran. Jak coś to nie, jak nie będzie ekranu, to będę po prostu patrzył na itemy, które trzeba kupić. Niestety, ale nie mam teraz żadnego tak jakby yy, drugiego ekranu, niestety nie mam. Yy, to i to. Dobra. No, ten skinek akurat trzeba szanować. To jest najpotężniejszy skinek w grze. Najmasywniejszy skinek w grze. A ja dostałem, dostałem Amumu dosłownie. Jestem specjalny, bo nie trafiłem mojego Q. Jakim cudem Lee Sin wyciągnął First Blooda? Okej. Nie no, dobra, dobra. Coś tu jest nie tak. Muszę się usunąć z internetu, a ja muszę trochę podsunąć sobie czat, bo nic nie widzę z czatu. Dobra. Jak widzisz, ja jestem wyjątkowym streamerem. O, teraz weszło. Mogłem się popisać, że trafiłem z pięciu metrów, a oni mnie trafili. Co? Halo? Mam kilka pytań. Okej, dobra. Nawet mi to na dobre wyszło. Nie, ale ja ostatnio mam takie niedobre, niedobre, niedobre rzeczy się ze mną dzieją, że na przykład nie, powinienem coś trafić, a mimo tego tego nie trafiam, nie?
Where are we going?
Ym, no, także tak. A jak sobie pykasz, to pykasz sobie normale też? Normale też sobie pykasz, czy tylko aramki sobie grasz? Co, czemu to? To.
Let's find some friends.
Bo nawet o rankedy już nie pytam. Ja na przykład nie lubię grać rankedów. Nie jestem fanem. On chyba pod A P idzie. Dziękuję ładnie. Ja nie lubię grać ogólnie rankedów. Kurna. A dobra, pozabijani są. No ja, ja byłem, siedziałem sobie w brązie, se chillowałem, bo nie grałem sobie rankedów w ogóle. Miałem na to wszystko wywalone. Nie no, ale dobra. Muszę powiedzieć jedno. Jeżeli tobie się męczyło z wyjściem, jeżeli się męczyłaś z wyjściem z Ari, tego Irona, trochę mi jest jednak ciebie żal. Ja rozumiem nie umieć grać. Ale Iron to już jest naprawdę inny poziom. Jest generalnie ciężej mieć Irona czwórkę niż Challengera. Albo przynajmniej porównywalne są statystyki.
Where are we going?
Czekaj. Dało mi tak, okej, ale lu, X D, ale ludzie tam. Kurna, dzisiaj mam problem z oczami jakimiś, bo dosłownie zazwyczaj jak, jak patrzę na czat, to widzę go lepiej, ale no cóż. Nie, no, no dobra, no to już była przesada. Dostałem trzy ceceki. Ludzie tam prawie wszystkie mecze trolują. Znaczy, no, nie dziwię się. Jak coś, jak masz wolne teraz, to zapraszam, żeby sobie pograć. Choć tak ty, jakbyś nie miała wolnego, to byś nie szukała żadnego streamera, żeby oglądać. Z drugiej strony.
Mhm. Wiem, znam coś na ten temat. O, jedna osoba, jedno wyświetlenie i to nie byłem ja. Niesamowita historia.
Aw.
Nie umiesz grać? Nie ma sprawy. Wyszkolę cię w jeden księżyc. Akurat mi starczyło na buty.
Hey, come back.
Oho, ten Lee Sin nawet potrafi jakieś sztuczki. Nie jesteś aż tak tragiczna. No nie wiem. To zależy, jak na to spojrzeć można. Mm, ponieważ no wyjście z, wyjście z Aer-, jeżeli problem jest wyjście z Ariona. No dobra, nie ma sprawy. Zapraszam. Nie ma sprawy. Nie ma sprawy, naprawdę. Może być i Aram, a ty jako kobieta podwyższysz mi oglądalność. Bo niestety, ale na Twitchu, jeżeli nie jesteś dziewczyną albo tego, no to się nie wybijesz. Już jesteś, jesteś zgubiony.
Come play with me.
Także to będzie przydatne dla naszej dwójki. Mhm, no czyli sobie zrobił dubla. No spoko.
Let's find some friends.
Ojej. Hmm. Nie zdążyłem kliknąć C C K. Dziękuję za obserwację. W-, witam w gronie, że tak powiem, dżentelmenek i dżentelmenów. Mam nadzieję, że nie pożałujesz swojej decyzji.
A no właśnie, przepraszam, możesz, możesz też być facetem. Zapomniałem o tym fakcie.
Okay.
Mhm.
Where are we going?
Zgadza się, tak, to, to jest, jest takie prawdopodobieństwo. No ja właśnie zrobiłem tripla na jakiejś podstawie.
Come play with me.
Ja już nie będę komentował standardów internetowych. Bo to się przykro robi.
Ah.
A Bóg wie, a może jesteś jakimś femboyem, który identyfikuje się jako ten.
Come play with me.
Mhm. Ojej, przyjąłem to. Nie wybuchnę? Nie wybuchnę. Mam low, ale okej.
Where are we going?
Oj, jasne, to, to, to na sto procent jestem stuprocentowo przekonany. Jeszcze jakbyś dała tytuł, e, jeszcze jakbyś dała na, na kategorię body painting. O Jezu. Zarobiła, zarobiłabyś więcej z Twitcha niż ja przez całe życie.
No.
O nie. Czy, czy, nie wiem, czy, czy ty próbujesz zrobić nie pożygaj, nie pożygaj się challenge? Z mojej strony. Jest teraz Abyssal Maska i później Thornmaila.
Okay.
Znaczy ja sobie nawet tak żartuję sobie, że najbliżej do, zobac- do zobaczenia piersi to jest, jak powiem w umyśle.
Uh-huh.
Ale żeby nie było, ja sobie żartuję, nie? Żeby później nie było, że jakieś tutaj profa- że profanuję coś, jakieś tego cuda niewidy gadam, że streamer, że streamer mały na Twitchu gada jakieś pierdoły. A później się okaże, że masz czternaście lat.
Me.
<laughs> I zostanę uznany za osobę, która nie jest nieodpowiednia i powinna brać udział w Pandorze, nie daj Boże. Różnie bywa. <laughs> Ta, Gamer Girl. Masz trzynaście. No dobrze. Niech ci będzie i tak. Prawie oni sami by się o mnie zabili. Thornmail. No i dupa, zostaje. Zostaje streamerem wplątanym w tego. Nie no, jeszcze nic złego nie zrobiłem. Nie zamierzam. Ja tylko gram w gry komputerowe. Ja tylko egzystuję.
Where are we going?
Hm. Swe pytongi, swoje węże. Większych na osiedlu już takich nie będzie. No, ona mnie na smyczy wyprowadza. Więc zapraszam. Hmm. Moim nickiem jest MrSergido dwa jeden trzy siedem.
Mm. No, czekaj, zmienię, zmienię tego. Wszyscy, i tak jakby to powiedzieć tak. Mój nick dwa jeden trzy siedem, MrSergido dwa jeden trzy siedem, z tagiem dwa jeden trzy siedem, nie? No, to jest mój nick. Discord jest w opisie, w linku na serwer. Zapraszam. Siedzę na ogólnym. Nikt ze mną nie siedzi. Obstawiam, że twój laptop jest z tamtego pokolenia graczy. Walić tego.